Takim systemem, który możemy zaoferować i powinniśmy byli jako Polska wdrożyć na całej linii kolejowej, jest system ETCS poziomu pierwszego w wersji Limited Supervision, zastępujący stare systemy klasy B, które będą wycofywane w Polsce od 2040 roku. A ma to szczególne znaczenie, ponieważ ma wpływ bezpośredni na bezpieczeństwo pasażerów, a do tego nie jest to system drogi jak ETCS poziomu drugiego, i nie potrzeba przy tym przeprowadzać wymiany systemów stacyjnych na komputerowe. Ten system możemy zaadoptować do każdego systemu, warunkiem jest tylko, żeby istniała sygnalizacja świetlna. My jesteśmy gotowi do tego, żeby chronić nasze systemy przed cyberatakami. W Polsce jest kilku producentów systemów sterowania ruchem kolejowym. Niestety muszę stwierdzić z przykrością, że wartość rynku SRK w Polsce jest z każdym rokiem coraz mniejsza. Dzisiaj średnia wartość systemów robót w branży SRK jest poniżej 10% wartości kontraktu całego. Jest to spowodowane oczywiście brakiem, niewystarczającą ilością kontraktów. Każda złotówka wydana w branży kolejowej to nie tylko wzrost gospodarczy, nie tylko nowe miejsca pracy, ale również całe koło napędowe dla całej gospodarki. Stąd bardzo ważne jest, żeby również i nasza branża miała finansowanie. Izba IGTL czy też RBF dosyć głośno postulowali, żeby zmienić system finansowania kolei i żeby dostosować do istniejącego odnośnie rynku drogowego, czyli żeby utworzyć coś na miarę funduszu kolejowego. To zdecydowanie ułatwiłoby proces finansowania inwestycji.